Dzisiaj nas zawiało do Kaźmierowa koło Poznania, do potężnej firmy Karlik. I nie byłoby to nic niezwykłego, gdyby nasze oko nie wpadło na szefowski samochód. Prawdopodobnie. Żółty, piękny. A potem już poszliśmy za tropem i wchodzimy do środka.
No słuchaj,
O ceny nawet nie pytamy.
i te drzwi jeszcze tam pokażę, bo stoi właśnie na powietrzu na salonie. A jak wpadniesz najwyżej z powrotem, czy coś, to
Aston Martin to takie nasze marzenie, ale możemy tylko narysować.
wygląda, ale jeszcze wiesz, tam jakieś kosmetyczne takie manewry, ale kupiliśmy świeże opony zimowe.
Audi to omijamy już. Nic nowego.
Są wtedy w gwarancji pełnej, a one są...
B M W też nic nowego.
Jest. No. Nie.
Też tylko możemy pomarzyć.
Możliwe.
Jeśli masz za dużo pieniędzy, to, to tutaj czeka na ciebie. Dziękuję pani. No zdecydowanie ta trójka tutaj przeważa. Zobaczymy jeszcze, jak to wygląda z tamtej strony. Tego to gdzieś tam widzieliśmy na drodze. To są po prostu dzieła sztuki, nie samochody.
No kurde, tu takie te wydechy to jakby armatohaubica siedemdziesiąt pięć milimetrów. Po prostu dziewiętnasty szok nerwowy. Ale popatrzeć, czemu nie? Mam też różnego rodzaju motocykle. Ale tu się nie wypowiadamy, bo na motocyklach się nie znamy. Więc nie będziemy. Ostatnie ujęcie. I wychodzimy teraz szarą, nie szarą, rzeczywistość. Rzeczywiście luksusowe. A tam tak bardziej dla ludu. <laughs> Dzięki bardzo.